W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Netheru po kilka rzeczy typu no trade z piglinami i tak dalej. Tutaj mi się już złoto przepala, ale zaczynamy odcinek od czegoś takiego. Bardzo ładnie. <clears throat> Dobrze, widzowie. A zatem w tym momencie wyjdziemy sobie do Netheru. Dobra, w tym momencie to akurat nie, bo muszę jeszcze wziąć złoto ze sobą. Pyk. Dobra, lecimy do Netheru. Właśnie nie, jeszcze nie lecimy do Netheru. Teraz lecimy do Netheru. Dobra, dwadzieścia siedem złota to można podtradować się. I bot skill nie wyszło. Błagam, żeby tu nie było guźców nigdzie. O, chodź tu! Masz, nie bój się. Masz kilka. Daj coś dobrego. Ale dobra, budulec, no ale jest taki, wiecie, wadliwy trochę. No, dobra, dzik. Chłopie, ja ci rzucam złoto, a ty tego nie chcesz? To ty jesteś piglin, czy co? Ty, a tych strzał to akurat nie widziałem. Szybkie cięcia. Dobra, widzowie, do, zrobiłem już kilka trade'ów. O, bardzo dobra! To idzie tutaj od razu na pierwszy pasek, człowieku. Kopiemy bloczki, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Wiadra nie potrzebuję w netherze. Zrobimy water skilla, widzowie. <laughs> E, ciebie nie zapraszałem na imprezę. Podziękuję. Podziękuję, powiedziałem. Cholerny telefon. Dobra, jednak dozbieramy trochę budulca. Bo wiadomo, bloczki się zawsze przydadzą. O! Widzowie! Mam nadzieję, że to widzicie. Dobra, zrobimy sobie tak.
Wiem, mm, wiem, pewnie mnie tam napiszecie, że czemu nie robisz jakiegoś speed bridge'a albo coś. Po prostu nie umiem. <gasps> Dobra, znam ten bastion bardzo dobrze. Bardzo fajny bastion. Widzowie, tam na dole to takie uhuhu. To ja dziś może coś netherite'owego zdobędę. Mam jakieś perły? Nie mam pereł. Smutno mi, widzowie, bo tak to to bym, wiecie, cykał perłę w razie W. Tylko błagam, niech te brutale cholerne nie skaczą mi na głowę. Dobra. Wy pewnie nic nie widzicie, ale ja widzę. To jest forteca obok. A, świetnie, zabrakło mi bloków. Błagam, tym blockstone'em się muszę dobudować. No, oczywiście. A nie, nie zabrakło mi bloków. E, e, łapy przy sobie, co? Widzowie, robimy szybkie cięcie. Zobaczymy się tam na dole już. Dobra, widzowie, jestem... Potence trzy! Człowieku! Magma Cream. Diamond Sword! Dwa razy Ancient Debris! O chłopie. O, jest. Dziewięć bloków złota, widzowie. Jestem bogaty. Fire Protection? Yo. Dobra, teraz się wywala. No i zgarniamy to. To po co się przychodzi do bastionu? Co jest? Jakiś piglin się spalił. Dobra, Minecraft mnie przeraża już czasem, nie? Dobra, do ciebie wolę się nie zbliżać. Robimy cięcie, widzowie. Jo, dobra, widzowie, skopujemy to. Te piękne bloki złota. Nie wiem, buduję się tak, bo boję się, żeby mi jakiś piglin na twarz wyskoczył. No właśnie. E, dobra, ty mnie nie widzisz, jakby co mordzia. Cii, mnie tu nie ma.
Gdzie jest spawner może, co? Nie wiem, jakbym na spawner, to tam będzie pewnie gdzieś. Się tak domyślam, nie? No widzowie, teraz ryzyko. Muszę zrobić. Bomboklat. Dobra, może wyczaję gdzieś. Dobra, robimy F pięć. Czekaj, co? Dobra, już mi się wydawało. Dobra, to widzimy się pod spawnerem. Dobra, widzowie, jestem tu już. Sobie zrobiłem miejsce. No, źle rzuciłem jeszcze. A, no tak, zapomniałbym. No e! Łbie! Ale że aż tyle tych blazów tu jest? No nie gadaj, że to wypada. Mi poza... O, mam, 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 mam pierwszą, mam pierwszą. Dobra, do ciebie to akurat mi się nie chce iść. A widzowie, trzeba sobie podkładeczkę poprawić. No resp się! Ja... Ja dupia! Pół serca. Przepraszam, ale muszę. Nie wiem, nienawidzę blazów. Robimy cięcie. Dobra, widzowie, już wracam na szczęście z całej fortecy. Sfarmiłem jedenaście pałek. Wracamy sobie szybciutko. Błagam, niech nie ma nocy akurat, bo wtedy smutno mi będzie. No i oczywiście, że jest akurat chyba noc, co nie? O, moja ukochana muzyka. Dobra, nie ma nocy, ale w takim razie robimy, no, poważne trady z piglinami. Idziemy do... A. A, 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 no tak. To jeszcze trzeba przepalić. Czajcie, brakuje mi jednego i będę miał kolejny netherite. Stawka. Dobra, idziemy szybkie te trady, trady.
Pigliny, taś, taś, taś. Gdzie jesteście? Nie ty. Nie wy. Halo, piglinki. Robimy cięcie w takim razie. Dobra, widzowie. Do, dobra, wy jesteście upośledzeni? Gdzie wy poszliście? No co za... Dobra, dzik. No idź po to złoto, chłopie. O, trzy perły od jednego, a od ciebie dwa. O, Ferdozistka, pokczam. No masz tu złoto! Chłopie, ślepyś? Chyba tak. Chociaż dobra, nie będę mu umniejszał, bo jeszcze mi da do dupy trady. Aha. O, Soul Sand, będzie można plantację zrobić. Brodawku. Brodawek. Przepraszam. No, gdzie wy jesteście? Chłopaki, wy jesteście niepoważni. Wróć. To jednak sobie wezmę. Au. Bomboklot. O, fajne. A. A. No. Bierz to. Bierz to, bo cię zasypię tym grablem, nie? Szybkie cięcie, widzowie. W tym czasie, widzowie, jak robiłem cięcie, hitnąłem przez przypadek Pigmena i poszedłem w popłoch lekki. O dziwo, tyle złota, ile tam posiadałem, wystarczało. I mam szesnaście pereł i tak dalej, i tak dalej. Ty może na kowadło jeszcze będzie mnie stać, pokczamp. Ale ja, widzowie, aktualnie powiedz, że mam te dwa żelaza przepalone. Mamy. Robię... Yy, deski, deski, deski. Są deski. Ty, ty. I sobie fajne spodnie robię. Wiem, wiem. Mm.
Patrzcie, widzowie, jak to pięknie wygląda. Netherite'owe spodnie. Dobra, to przerabiamy na Blaze Powder i może już pierwszą perłę cykniemy. dwanaście potrzebuję. No i co, widzowie, rzucamy chyba pierwszą, co nie? To se wezmę, to sobie, to sobie wezmę, to sobie wezmę. To sobie wezmę. To sobie wezmę. Nie mam łuku jeszcze. Powiedziałem jeszcze. Mam nadzieję, że mam sporo strzał. Dobra, mam sporo strzał. I jedzenie, jedzenie, widzowie. Bym ten... Bym miał dwa I Q, jakbym nie wziął tego jedzenia. No to co? Pierwsza cyknięta została. W tą stronę. No to lecimy. Widzowie, sto łapek pod tym filmem. Robię freestyle. <laughs> Szybkie cięcie. Dobra, rzucamy drugą. <laughs> Zabawnie by było, jakby gdzieś tu był ten stronghold, co nie? Zabawnie by było, widzowie. A gdzie ta padła? Tu. Dziwne. Mhm. Oj, pękła. Dobra, liczymy na ten. Mam pomysł. Robię cięcie. Dobra, padła, rzucam. No znowu pękła! Dobra. No, co ja robię? No, trzy pod rząd pękły, dobra. Mam to gdzieś. Dobra, i ja w to nie wierzę, widzowie. Się idealnie... Ja muszę trollować? Czemu ja trolluję?
No i nie, no nie ma tej perły tu. <clears throat> Dobra. Zrobię cięcie lekkie. Dobra, na szczęście jakoś skombinowałem tą perłę. A tutaj się zalało, bo przypadkiem ten, no. Ale to już załatwimy w następnym odcinku. Do widzenia, miłego dnia, widzowie. Dzięki za oglądanie i pa pa.